Niebo. Jesteście zapatrzeni w niebo? Myślicie o niebieskich migdałach? Bujacie w obłokach? Jacek Skubikowski przed laty wyśpiewał piękną piosenkę, w której powiedział, że niebo to jest miejsce dobre dla naiwnych, ale tu ich nie ma, wymiotło wszystkich aż do dna. Jak to jest z tym niebem? Czym jest niebo? Ciekawą myśl tej kwestii podsuwa bohater Starego Testamentu, król Salomon, który zastanawia się, jak Bóg, którego niebo nie jest w stanie pomieścić, znajdzie mieszkanie w świątyni, którą on zbudował. Ta rozterka króla Salomona jest bardzo ciekawa i intrygująca, bo ona sugeruje, że niebo to nie jest miejsce, w którym nie można Boga zmieścić, ale niebo to jest raczej stan, doświadczenie. Mówimy czasem, czuję się jak w niebie, choć przecież jesteśmy na ziemi. Spróbuję to zilustrować, choć sytuacja może się wydawać trochę subiektywna, ale pomyślmy trzy przykłady z kart Biblii. Pierwszy, starotestamentowy bohater Jakub. Uciekał przed gniewem swojego brata Ezawa. Zatrzymał się na pustkowiu przy kamieniu i tam doświadczył czegoś energetycznego, niesamowitego. Mianowicie zasnął, wziął sobie pod głowę kamień i tam miał niesamowity sen. Przyśniła mu się nieprzeciętna drabina. Kiedy rano się obudził, wyznał, nic tu innego, jak tylko dom Boga i brama do nieba. Czy to nie jest intrygujące? Na pustyni dom Boży? Brama do nieba przy kamieniu. To było jego doświadczenie. Inny przykład. Jezus na pustyni. Czterdzieści dni zmagał się z pokusami, wyczerpany fizycznie i emocjonalnie. Odniósł jednak sukces. Nie skapitulował pod naporem szatana. Pokonał go. I jest napisane, że kiedy już odstąpił od niego szatan, aniołowie przystąpili i służyli mu. Czy to nie było doświadczenie nieba? Jeszcze jeden przykład. Saul, pełen nienawiści, udał się do Damaszku, żeby tam odszukać naśladowców Chrystusa. Pod Damaszkiem przeżył coś, co całkowicie zmieniło jego życie. Po latach wyznał, że wstąpił do trzeciego nieba.
Każda z tych sytuacji pokazuje, że niebo to nie miejsce, ale doświadczenie, przeżycie. Tam, gdzie jest Bóg, tam, gdzie jest Jezus, tam jest niebo. Jezus dokonał rzeczy niesamowitej. On zaadoptował niebo na ziemi. On wszczepił niebo w ludzi. Zresztą, kiedy uczniowie zapytali go: Panie, kiedy przyjdzie Twoje królestwo, a zatem kiedy będziemy bliżej nieba? On odpowiedział: Królestwo Boże jest wśród was, Królestwo Boże jest między wami. Nasz reformator Marcin Luter stwierdził, że niebo to łagodność, a piekło to gniew. Przestrzeń pomiędzy piekłem i niebem to świat. Im łagodniejszy jesteś, tym jesteś bliżej nieba, a im jesteś bardziej zagniewany i zły, tym jesteś bliżej piekła. A zatem fani nieba, obywatele nieba, ludzie, którzy są pod urokiem nieba, to nie są naiwni, o których śpiewał Jacek Skubikowski, ale to są ludzie, którzy są zainspirowani, zaintrygowani, pociągnięci i robią wszystko, aby życia na ziemi nie spłycić, nie zdeformować. Są pod wrażeniem nieba i swoim życiem tu na ziemi nadają blasku, charakteru i wyjątkowości temu, co przeżywają na co dzień.